Dzień dobry Państwu, witam w domku ogrodnika i zapraszam do obejrzenia nowego filmika. Czasami mamy potrzebę zabezpieczenia czegoś, co nie powinno być zlewane wodą. Mamy tutaj e, przykładowo dach garażu blaszanego, garażu, który był kilkakrotnie przenoszony z miejsca na miejsce i za każdym razem rozbierany. W efekcie ma on pewną ilość dziur po starych wkrętach, ma pewne nieszczelności i niestety, kiedy są silne deszcze, w niektórych miejscach przecieka. Trzeba było wykonać drugi, drugą powierzchnię dachową. Ten garaż ma około dziewięćdziesiąt metrów kwadratowych i dach dwuspadowy. Zdecydowałem się na położenie dachu jednospadowego po to, żeby zwiększyć powierzchnię, na której będzie można z-, zainstalować ogniwa fotowoltaiczne, takie jak na sąsiednim dachu. Obok jest piętnaście ogniw fotowoltaicznych o mocy cztery przecinek zero osiem kilowata. Te ogniwa dają moc, dają cztery megawaty prądu rocznie. To jest obserwacja z trzech lat. Tu na tym dachu zmieści mi się piętnaście kilowatów, czyli liczę na piętnaście megawatów mocy rocznej, co pozwoliłoby mi zrezygnować z ogrzewania domu węglem, a przejść na ogrzewanie elektryczne w ramach umowy prosumenckiej z energetyką. Żeby wykonać dach, trzeba najpierw zbudować konstrukcję nośną. W tym wypadku jest to konstrukcja kratownicowa z belek siedem na siedem centymetrów, przytwierdzanych do blachu, do, do dachu blaszanego śrubami F I sześć o długości około dziesięć centymetrów. Tak jak widać, są to śruby usytuowane mniej więcej co osiemdziesiąt centymetrów do metra.
I od spodu skontrowane nakrętkami na podkładkach troszeczkę większych niż normalnie się stosuje, ale mogą być i standardowe. Dodatkowo, tam gdzie jest większe ugięcie dachu, zamierzam wykonać jeszcze przewiert na śrubę F I dziewięć milimetrów. To jest właśnie przygotowany przewiert na śrubę F I dziewięć i złapane podkładkami o średnicy około dwóch, dwóch i pół centymetra dla zapewnienia stabilności. Oprócz tego łączy to kratownicę belek w bardzo stabilny, nieruchomy system. Belki są ułożone w odległości około sześćdziesięciu pięciu centymetrów, te, które stanowią podłoże. Na nich mniej więcej co sto dwadzieścia centymetrów poprzecznie są przytwierdzone śrubami dwanaście, o długości dwanaście milimetrów, takiej samej, takich samych wymiarów belki siedem na siedem centymetrów, tworząc kratownicę, do której przymocowujemy po naciągnięciu sznureczków wskazujących nam wysokości pionowe odcinki, do których dokręcamy deskę. Tu jest w tym wypadku deska cal, czyli około dwa i pół centymetra grubości na piętnaście centymetrów. Ma ona potężną wytrzymałość na ruchy, które mogą tutaj wystąpić i w zupełności wystarczy na dach, który wytrzyma nam kilkadziesiąt lat.
I na tym na dzisiaj zakończymy. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę. Jeśli jesteście Państwo zainteresowani tematem, to piszcie proszę do Domku Ogrodnika i subskrybujcie. Będzie nam łatwiej dogadać, co mogę Państwu przekazać. Dziękuję bardzo. Pozdrawiam. Do widzenia.